Cześć, witam wszystkich na moim kanale Zbieracz Poszukiwacz. Mamy dzisiaj dwudziestego dziewiątego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Po ostatnich zbiorach, czyli jednym grzybie, prawdziwku, borowiku szlachetnym, wybrałem się dzisiaj jeszcze sprawdzić, czy może coś więcej rośnie. Gdy coś znajdę, to się włączę. Tyle co wszedłem do lasu i widzę chyba jakieś grzybki, coś się pojawiło. Zobaczmy, co tu mamy. Oj, to młody borowiczek i to będzie, jak dobrze widzę, borowik usiatkowany. Zobaczmy, czy jeszcze coś tutaj może jest. O, jest i drugi. Tak, to też, też to będzie usiatkowany. Fajnie, super, coś w końcu zaczyna się pojawiać więcej. Jest i trzeci grzybek, tym razem chyba borowik szlachetny. Zobaczmy. Tak, szlachetny. Więc to już trzeci dzisiaj, fajnie. Ale strasznie dużo komarów, a nie wziąłem sobie nic przeciw komarom. Koniec na dzisiaj. Chodziłem po lesie około godziny. I tak, zostały mi dwa borowiki. Jeden szlachetny, drugi usiatkowany. Drugi usiatkowany był cały robaczywy. Na początku zapowiadało się dobrze, jednak z biegiem czasu więcej grzybów się już nie pojawiło. Na pewno przydałoby się trochę deszczu. <clears throat> Więc czekamy na deszcz i do zobaczenia, do usłyszenia. Dasz grzyb, dasz bór.